Witam Was rano, dzień dobry wszystkim. Jest godzina ósma, więc w sumie już nie taka bardzo poranna, ale jednak. Słuchajcie, taka sytuacja, chyba się Bałtyk cofa też. Nie miałem o tym zielonego pojęcia, ale tak to wygląda. Około siedmiu metrów, ośmiu się praktycznie cofnął, ponieważ tu wszędzie, gdzie przede mną widzicie, o w tym miejscu, od tu jest skraj wody, wcześniej skraj wody był tutaj. Więc wygląda, jakby się normalnie cofnął. Chciałem tu, gdzie stoję, chciałem chodzić w woderach, mogę chodzić bez, ale to dobrze się składa, może głębiej troszkę wejdziemy, może więcej znajdziemy, wszystko się okaże. Yy, no co, biorę wykrywkę i ruszam, póki jeszcze nie ma dużo ludzi, póki nie wieje, bo ma dziś dość mocno wiać. Szukamy skarbów, szukamy kolejnego złota. No i mamy trafionko pierwsze takie dzisiaj. Naszym pierwszym trafieniem jest dwa euro ze skraju. Fajnie, dobry początek. Poza tymi śmieciami oczywiście, no to dwa euro jest fajnym trafieniem. Na dzień dobry. Mam taką tajemniczą kieszonkę. I tu sobie będziemy wszystko trzymać. Ci, co oglądali już kiedyś moje wojaże jeziorne, to wiedzą. Dobra, nie ma nic. Piękny dzień, powiem wam, miał padać, miał wiać. Może jeszcze będzie, ale na razie jest genialnie. Słuchajcie, wykopałem coś, co wygląda jak pierścionek, obrączka, ale, ale nie wiem. Jakieś aluminium chyba. Albo coś, albo i nie, no. No mam, obrączkę mam jakąś. Ale to nie złoto, to jakiś szajs metal, ale jest. Jakieś aluminium dziecięce. No ale fajnie, trafiło się coś. No mam następny dołeczek dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa i będziemy mieli jakiegoś drobniaczka chyba. Starego. Chodźcie, do wody pójdziemy. A tu mamy trochę więcej. pięćdziesiąt centów. Może pięćdziesiąt centów, no za dużo nie ma na razie. Śmieci. Znalazłem trzy mini bursztynki. To później wam pokażę. I chodzimy dalej. No i mamy następną obrączkę chyba, moi drodzy. Pierścień mamy jakiś.
Ale się zapada. Czarny pierścień. Ale piękny, ładny jest. Co tam jest na nim napisane? Tungsten carbi, carbide, carbide. Nie wiem, ale jest piękny. Słuchajcie, no jest naprawdę ładny i ciężki. Piękna sprawa, oh yeah. <laughs> A teraz wykopałem Eurusa. Wszystko na jednym kawałku na razie. Coś tam się dzieje. No dobra, taką mamy wysepkę, czyli tu na skraju tej wysepki, czyli tak jakby to, co zgubili, co zabierało morze i tu na i tu w tą wysepkę, w ten skraj wrzucało. Schodzę z plaży, to co znalazłem, to znalazłem, to widzieliście. Podsumujemy to zaraz i zapraszam was do następnego filmu. Ale pierw podsumujemy. <laughs> Szybkie podsumowanie i lećcie oglądać następne wyjście. Nie ma tego dużo, ale coś jest, coś się trafiło. Także to są moje fanciki z dnia dzisiejszego. Tak jak mówię, nie dużo, ale w miarę, w miarę sensownie. dwa, trzy, cztery euro. Wyszła taka stara aluminiowa obrączka, jakaś obrączka, pierścionek, ona chyba pozłacana była, coś takiego, ale widać, że aluminium bo pęka. No i wyszła taka piękna, czarna obrączka. Jest naprawdę ładna, widać, że świeżyna. Nie ma, nie jest to żadne złoto, nic. Tam ma w środku jakiś napis yy, tank, tungsten carbide, nie wiem, tungsten, nie wiem, coś takiego. Domyślam się, że jakaś stal nierdzewna, może coś w ten deseń, ale bardzo ładna jest, jest ba- naprawdę bardzo, bardzo ładna. Bardzo fajnie wygląda. Do tego wszystkiego znalazłem trzy bardzo, bardzo małe kawałki bursztynku. No ale fajnie, zaczął się bursztyn, także już niedługo również będzie bursztyn. Bursztynu też będę szukał, jak to przypada na poszukiwacza, poszukiwacza przygód, poszukiwacza wszystkiego. Także bursztyn też będzie grany. Te małe kawałeczki, które widzicie, no są dość fajne. Dość fajne na dobry początek do jakiejś małej buteleczki. Lećcie oglądać następną część, lećcie oglądać następne poszukiwania. Dziś policzymy sobie pieniążki, które udało mi się znaleźć na plaży, które udało mi się wyszukać moim noksikiem, wykrywaczem. Słuchajcie, wiem, na samym początku umowa była inna. Miałem pierw cały pojemnik uzbierać do pełna i dopiero wtedy go liczyć, ale sytuacja lekko się zmieniła i po pierwsze, na plażach już praktycznie nie ma drobnych, nie Nie za dużo już znajduję, więc będzie ciężko mi, szczerze mówiąc, go dozbierać na ten moment do pełna. Tym bardziej, że to i tak nie było dużo zbierania, bo to było od początku września mniej więcej, może połowy sierpnia, aczkolwiek w połowie sierpnia to ja tu byłem, no więc nie był to za długi czas. Po drugie, potrzebuję tych pieniążków, potrzebuję w coś zainwestować, w co? Dowiecie się w swoim czasie, ale po prostu ich potrzebuję, także liczymy. Zobaczymy, ile tego tu jest. Ja jeszcze tego nie liczyłem, więc nie wiem. Ciężko mi jest powiedzieć na oko, ile tu może być. Jest to na pewno ciężkie. Także jak chcecie, to piszcie w komentarzach i zobaczymy, czy ktoś trafił albo kto był najbliżej. Ale no ogólnie myślę, że ciężko będzie trafić. <laughs> Dobra, wysypuję, bierzemy się za liczenie i zobaczymy, ile udało mi się zebrać. Jestem sam strasznie ciekaw, sam naprawdę nie mogę się doczekać, aż to policzę. Także do dzieła. Wow, trochę tego jest. Najgorsze będzie teraz rozdzielanie, więc yy, ja sobie to porozdzielam. Porozdzielam sobie to nominałami. Jak już to rozdzielę, to będziemy liczyć, będziemy to dzielić i liczyć jakoś, prawda? Żeby coś z tego wyszło. Dobra. Ja dzielę i widzimy się za chwilę z powrotem. Podzieliłem, udało mi się. Yy, tak jak widzicie, tu mam dwu, dwueurówki, jednoeurówki, pięćdziesiąt centów, dwadzieścia centów, dziesięć centów. Tu na końcu mi zostało pięć centów, dwa centy, jeden cent. To jest końcóweczka totalna. Nie jest ich niedużo, nie będzie dużo liczenia. Ale cała reszta, wow, powiem Wam, robi to na mnie wrażenie, jak tak patrzę, ile tego tutaj leży sobie razem. No i co? Zabieramy się do konkretnego liczenia, czyli rozdzielam to po, po dziesięć euro na każdą kupkę. Zobaczymy, ile tego wyjdzie. Yy, drobniejsze dziesięciocentówki, dwudziesto pewnie rozdzielę po, po, po eurosie na każdą kupkę i potem będziemy razem już liczyć. Na ten moment po raz drugi znikam i pojawiam się, jak już będzie wszystko porozstawiane i gotowe do liczenia. Podzielone. Słuchajcie, mam to podzielone i powiem Wam, że naprawdę robi wrażenie. I co, liczymy? Liczymy, ile tego jest, bo jestem sam strasznie ciekaw.
Ile udało mi się znaleźć? Dawajcie. <laughs> Podzielone mam tak, że tu mam wszystko po dziesięć euro podzielone do tego momentu, to jest jeszcze też dziesięć euro. Tu już jest wszystko po eurusie podzielone. Tylko miedziaku, tylko miedziaki są niepoliczone. Tam ich jest około czterdziestu, pięćdziesięciu może centów, tak na oko. Dobra, liczymy, lecimy z tym, słuchajcie. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto. sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, dwieście. Wow. dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt. Na ten moment mam już dwieście dziewięćdziesiąt euro. Powiem wam, no nieźle, nie spodziewałem się aż tyle. dwieście dziewięćdziesiąt. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To jest trzysta. trzysta jeden, trzysta dwa, trzysta trzy, trzysta cztery, trzysta pięć, trzysta sześć, trzysta siedem, trzysta osiem, trzysta dziewięć, trzysta dziesięć. trzysta dziesięć euro. Wow! Słuchajcie, no niesamowite, ale nie, ja, ja to policzę jeszcze raz, bo ja do końca w to nie wierzę. Zobaczę, czy się gdzieś nie pomyliłem, tak? trzysta dziesięć euro? No powiem wam, i to nie cały pojemnik, to w całym pojemniku z pięć stówek by było pewnie, nie? Eee, wow, naprawdę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. No tak jak mówiłem, dwieście dziewięćdziesiąt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzysta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, trzysta dziesięć. No słuchajcie, dwa razy policzyłem i sami widzieliście. trzysta dziesięć euro z może niecałymi pięćdziesięcioma centami w jedno, dwu i pięciocentówkach. Powiem wam, wow, naprawdę wynik jest ogromny. Nie chcę wiedzieć, co się będzie działo po całym sezonie. Jeżeli to było w, zebrane przeze mnie w czasie po sezonie, no to naprawdę myślę, że przyszły rok będzie naprawdę na grubo. Dobra, słuchajcie, to jest trzysta dziesięć euro. trzysta dziesięć euro, jeżeli pomnożymy razy obecny kurs, czyli jakieś cztery pięćdziesiąt, no to trzysta dziesięć razy cztery to jest tysiąc dwieście czterdzieści, pięćdziesiąt centów, tysiąc trzysta, tysiąc czterysta złotych, więc myślę, że wynik naprawdę zacny, naprawdę, naprawdę konkretny. I co? I powiem wam tak. Te pieniądze mają już pewne przeznaczenie. Muszę je teraz iść do automatu, zamienić, wpłacić na konto i pójdą w świat. Pójdą w świat, ale wrócą do mnie pod pewną postacią, pod pewnymi postaciami. Co za nie kupię? Zobaczycie sami, wszystko się okaże z czasem na kanale. Także bądźcie cierpliwi, śledźcie filmy, śledźcie kanał.
A ja pakuję to z powrotem do pojemnika i zbieram się do automatu, żeby to wszystko policzyć, żeby to wszystko zamienić, żeby dostać papierkowe pieniążki. <laughs> Wow, powiem wam, naprawdę jestem w szoku. Jestem w szoku, że tyle wyszło. Super. Idę na zwiady. Po tych burzach, które były, po tych sztormach. Tam wiatr dochodził do chyba osiemdziesięciu na godzinę, jak nie lepiej. Idę na zwiat i zobaczymy. Jest niedziela rano. No i na razie idę tylko sobie popatrzeć na oko, w piasku poszukać. A z czasem zobaczymy, może i do wody się powchodzi. Jest fajnie, jest ładnie, może już jest spokojne. Także zobaczymy, czy coś wyrzuciło. Czy chociaż cokolwiek da się znaleźć. No i tak to wygląda. Widzę, że jakieś tam śmieci większe miejsce leżą. No będziemy szukać, będziemy patrzeć. Ło, co to, jak to w ogóle wygląda wszystko. Tam już widzę, że ktoś chyba szuka, grzebie. Patrzcie, jakieś elementy metalowe są. Konstrukcje. No interesujące, interesujące. Dobra, idę szukać, jak coś znajdę, to wam pokażę. Słuchajcie, przerzucam sobie takiego śmiecia wymieszanego z dużą ilością muszli. Tam znalazłem kilka mniejszych bursztynków, ale teraz mam taki już fajny, taki ładny kawałek. Pierwszy taki mój większy. Już taki jest fajny, porządny. <laughs> Haha, jest! Ale się cieszę, słuchajcie, to jest, jakie to jest normalnie gorączka złota, jak nic. <laughs> O, pięknie. Dobra, szukam dalej. Ogólnie tam mam tylko kilka małych, yy, kilka takich drobiazgów. Później wam pokażę wszystko, ale jest naprawdę fajnie, jest bardzo fajna pogoda, jest cieplutko. No i w końcu pojawił się taki fajny bursztynek. Naprawdę, naprawdę fajny. <laughs> Yeah! No i dobra, koniec tego dobrego. Yy, więcej chodzić nie będę, po prostu nie ma gdzie tego szukać. Yy, nie ma za bardzo od śmiecia i, i nie ma po prostu. To, co miałem dzisiaj znaleźć, to znalazłem. Takie jest moje przekonanie. Wydaje mi się, że ten kawałeczek jak na kawałeczek z plaży jest dość fajny, dość sympatyczny. I tyle. Zaraz wam podsumuję. Pokażę wam te bursztynki, które udało mi się znaleźć i, i tyle. Także zmierzam do samochodu, przebieram się i wszystko wam pokazuję. Jestem przy aucie. Straszny ruch za mną, także może być trochę hałasu. Nie znalazłem za dużo tych bursztynków, już wam pokazuję ile. No ale te trzy są takie... Jeden jest większy, dwa są takie średnie. Jak dla mnie oczywiście, nie dla zawodowych zbieraczy, bo dla zawodowych zbieraczy to jest pewnie, to są pewnie drobne, albo po część by się w ogóle nie schylili. Także tak to wygląda. Ja wiem, że Tu są to w ogóle drobiazgi takie mi malusie. No i to jest ten największy, który mi się udało trafić. Tu są jeszcze takie dwa. Także fajnie, no powiem wam, naprawdę fajne są. Ten jeden duży bardzo mi się podoba. Jest naprawdę, naprawdę bardzo, no dla mnie największy, no to wiecie, mi się japa cieszy, no będzie się cieszyć jeszcze długo, dopóki nie znajdę większego. Znajdę większy, będę miał nowy rekordzik, to będzie mi się znowu japa cieszyć. No na ten moment cieszy mi się bardzo z tego. Tyle w tym filmie. Dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. Spodziewajcie się więcej Złota Bałtyku. I tyle. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć.